Dzień dobry Państwu, Alina Majszak.
Janina Skórska. Witamy w kolejnym magazynie telewizji TeleSenior.
Dzisiaj w programie między innymi wyjazd do Warszawy, wizyta studyjna, kawiarenka świąteczna, śniadanie roratnie, plany na przyszłość.
W grudniu odwiedziliśmy naszą stolicę, gdzie udaliśmy się na Zamek Królewski. Zwiedziliśmy go z audioprzewodnikiem, dzięki któremu mogliśmy poczuć się jak mieszkańcy tego miasta. Kolejnym punktem tego wyjazdu była niesamowita wystawa Caravaggio i innych mistrzów wśród prezentowanych obrazów. Były obrazy z pędzla Merisiego, zwanego Caravaggio, jednego z najwybitniejszych malarzy w dziejach oraz innych artystów z Włoch i Europy Północnej szesnastego i siedemnastego wieku.
Wyjątkowo w tym miesiącu to my byliśmy gospodarzami podczas wizyty studyjnej. Gościliśmy seniorów z Lublina. Zapraszamy na relację z tego spotkania.
Po wszystkich tamtych oddziałach pani Gucma, wszyscy mi pomagali, pani Gucma mi pomagała, pani Dados mi pomagała. W radiu też występowałam, żeby powiedzieć, że, że zachęcam seniorów. No i udało się. I powiem Wam, że bardzo dużo osób, które weszły wtedy pierwszy raz do projektu, jest do tej pory.
Dzień dobry Państwu, Agnieszka Łysiak. Dzisiaj będę rozmawiać z panią Małgorzatą Zmysłowską, człowiekiem orkiestrą w pracy z seniorami. Witaj, Małgosiu, powiedz nam kilka słów o, o sobie.
No może dobrze to jest nazwane, że jestem człowiekiem orkiestrą, ponieważ zajmuję się bardzo dużą, e, bardzo dużym wachlarzem działań. Jestem ekspertem, oceniam projekty w funduszach inicjatyw obywatelskich, zajmuję się seniorami, zajmuję się aktywnością obywatelską młodzieży, Mam biuro na Rybnej, gdzie się bardzo dużo dzieje, także jestem bardzo aktywna przez właściwie przez już co najmniej dwadzieścia lat.
No właśnie, bardzo się cieszę, że aż poznaję takiego, takiego człowieka, który ma już takie doświadczenie w takich dziedzinach y, mi bliskich, tak jak praca z seniorami czy z dziećmi. Y, powiedz mi, od kiedy pracujesz tak stricte z seniorami?
Mhm. Generalnie zaczęliśmy, zaczęłam działalność od dzieci i młodzieży i to za granicą w Azerbejdżanie. Mój pierwszy projekt to, był, to była właśnie świetlica terapeutyczna dla dzieci uchodźców.
Mhm.
I potem przez bardzo długi okres czasu współpracowałam ze szkołami w zakresie aktywności obywatelskiej. Aż w dwa tysiące czternastym roku okazało się, że jest nowy program A S O S skierowany bezpośrednio do seniorów i zostałam w tym programie ekspertem. Kiedy zaczęłam czytać i poznawać, jakie mogą być projekty i co można zrobić dla seniorów, pomyślałam, dlaczego nie. Spróbuję także ja zrealizować taki projekt. I to był właściwie początek, nie mieliśmy jeszcze wtedy miejsca spotkań. Nasza fundacja otrzymała projekt właśnie z tego programu A S O S i nie wiedząc, na jakie szaleństwo się decyduje, w projekcie wpisałam sześćdziesięciu seniorów i chciałam w czasie wakacji zaangażować taką grupę, nie wiedząc, że w wakacje seniorzy przeważnie odpoczywają i są na działkach. Niemniej jednak projekt udało się zrealizować. Wtedy koleżanki z Fundacji Klucz też powiedziały mi dla mnie takie bardzo ważne słowo. Zobaczysz, jaka to jest wdzięczna praca. Zobaczysz, jak wspaniale się pracuje z seniorami. To nie jest jak wszystkie inne projekty, to jest zupełnie coś innego. I rzeczywiście to się sprawdziło.
Małgosiu, ja oczywiście potwierdzam, też zaczęłam swoją przygodę w podobnym okresie co ty i też z programem A S O S. Jest to praca wdzięczna. No i teraz powiedz nam, jakie działania podejmujecie z seniorami?
Mamy kilka kierunków działań. Oczywiście one są jakby teraz uzależnione od tego czasu pandemii. Natomiast generalnie skupiamy się, jeden kierunek to jest aktywność obywatelska, a więc realizujemy z seniorami inicjatywy lokalne, czyli zapraszamy innych seniorów, żeby robili razem coś wspólnie, razem nasi seniorzy i seniorzy z miasta.
Mhm.
I to, to już mamy od wielu lat jakby ten program, w którym zrealizowaliśmy bardzo dużo różnych inicjatyw. Drugi kierunek to jest wolontariat.
I ten wolontariat teraz, jakby ten kierunek troszeczkę musieliśmy zatrzymać się, ponieważ mieliśmy bardzo rozwiniętą współpracę z domami pomocy społecznej i one od dwóch lat są zamknięte.
Mhm.
I nasi seniorzy byli tam wolontariuszami, przychodzili, organizowali seniorom z D P S-ów spotkania na różne tematy, wspólnie śpiewali, wspólnie bawili się. No teraz niestety nie możemy tego robić, a więc wolontariat skierowany do D P S-ów nie możemy, ale w tym projekcie, który realizujemy teraz, wolontariat skierowany do innych seniorów, tak, wracamy znowu do tego tematu.
Mhm.
I trzeci kierunek to jest po prostu taka ogólna aktywność seniorów, a więc realizujemy takie działania w różnych sferach.
Mhm.
Mamy sferę umysłową, sferę fizyczną, społeczną, obywatelską.
No dobrze, a powiedz mi, czy dla, czy dla, dlaczego warto aktywizować seniorów?
Ja myślę, że warto, dlatego że bardzo często oni sami mówią: dziękuję za to, że mogę wyjść z domu.
Mhm.
I to jest chyba jakby największa satysfakcja i zadowolenie. Dziękuję, że nie muszę siedzieć, jedna moja seniorka powiedziała, siedzę na krakowskim przedmieściu i patrzę na ludzi. No to chodź do nas, bądź razem z nami.
Mhm.
Wszyscy ci seniorzy, którzy naprawdę chcą być z innymi i tworzyć pewien rodzaj wspólnoty, bo nie możemy powiedzieć, że to jest tylko realizacja projektu, tylko to, to, to się tworzy pewna wspólnota osób o, o podobnych potrzebach, o podobnych zainteresowaniach i dajemy im możliwość też zaprzyjaźnienia się z innymi seniorami, takiej wzajemnej współpracy.
Mhm. Mhm.
Bardzo często u mnie jest tak, że przychodzą seniorzy i mówią, a nas teraz nie będzie, bo my jedziemy właśnie sobie na wczasy razem albo jedziemy razem na wycieczkę. Także to, to, to tworzy takie, takie więzi.
No tak jak Ty mówisz właśnie, dlaczego warto. Mimo wszystko no my jesteśmy jakby realizatorem projektu, tak? Ale projekt się w pewnym momencie kończy i grupa zostaje i ona funkcjonuje i to jest taki owoc. Myślę, że u Ciebie tak samo, jak Ty mówisz, że jadą wspólnie na wyjazd, u mnie jest to samo. Wręcz ta więź jest rodzinna. Więc ja to jeszcze mogę podkreślić, że dla mnie seniorzy to jest jak rodzina. Więc to jest takie bardzo ważne.
Także tak, oczywiście, my mamy jakby dwie płaszczyzny, tak? Jest płaszczyzna ta projektowa i, i realizujemy to, co jest zaplanowane w projekcie, a druga płaszczyzna, ta wspólnotowa, Polega na tym, że wszyscy seniorzy są podzieleni na małe grupy, każda grupa ma swojego lidera i jakby to są takie dla nich najbliższe więzi, nie tylko takie, że razem wyjedziemy, czy że się spotkamy, ale także żebyśmy sobie wzajemnie pomogli, jeżeli jest jakiś problem, ktoś nie, nie może wychodzić z domu, jest sam, to właśnie grupa się troszczy o, to, o, o swojego członka, więc to jest ta druga płaszczyzna, też wydaje mi się, że bardzo ważna, właśnie dlatego, że, że to takie małe grupy naprawdę już mają głębokie więzi między sobą.
Mhm. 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 No tak, tak, potwierdzam oczywiście. Powiedz mi, jakie macie plany na przyszłość pracy z seniorami? Jakieś nowe pomysły do kolejnego może projektu, tak, tutaj, który będziemy teraz mieć kolejną edycję. Może masz jakiś po prostu pomysł. Chyba że seniorzy może ci coś podsunęli, jakiś pomysł na, na, na jakieś nowości.
Chcielibyśmy się, widzę, że zaangażować też jakby w swoją naprawdę już taką bliską społeczność lokalną.
Mhm.
Czyli to jest taki temat, który próbujemy zaczynać powoli, czyli współpracę z najbliższymi mieszkańcami, czyli mieszkańcami Rybnej, ponieważ nasz lokal jest na Rybnej i chcielibyśmy, żeby to nasze miejsce też stało się takim centrum, takim miejscem współpracy.
Mhm. Centrum. Mhm.
Już kilka takich aktywności podjęliśmy i mamy nadzieję, że właśnie uda nam się jeszcze więcej osób z, z tego, z tej ulicy, z tego kręgu niewielkiej ilości osób na Rybnej zachęcić do tego, żeby przychodzili też do nas, spotykali się z seniorami.
Czyli aktywizacja lokalna. To jest bardzo...
Bardzo, bardzo dokładnie lokalna.
Tak, dobrze. Powiedz mi, co ci daje praca z seniorami?
No, oczywiście bardzo dużo satysfakcji, e, szczególnie kiedy przychodzą seniorzy i mówią, że dziękujemy, dziękuję Ci z-, za, em, za to, coś zrobiłaś, to mi się podobało, tamto mi się podobało, e, ale też daje mi taką, mm, dzięki seniorom mam większą wrażliwość na ludzi, a szczególnie na osoby starsze.
Mhm.
Zawsze miałam coś takiego, że osoby starsze zwracały się do mnie, jeśli ktoś na przystanku stał, było kilka osób i ja, to starsza osoba przychodziła i zwracała się do mnie o pomoc, więc coś tam jest takiego we mnie, ale No bardzo, bardzo dużo się nauczyłam też i cały czas się też uczę od seniorów.
Mhm.
Uczę się, jacy oni są, co chcą powiedzieć, a co na przykład się wstydzą powiedzieć. Czasami to mnie zaskakuje, także bardzo dużo też uczę się historii. To jest taki też temat, w którym my staramy się pójść dalej, czyli to jest moje marzenie, żeby zrobić coś więcej na temat osobistych małych historii seniorów.
Bardzo świetny pomysł. Ja bardzo Cię rozumiem, jeśli chodzi o tą więź z seniorami. Też jestem taką osobą, co przyciąga seniorów, mimo że jestem dosyć, że tak powiem, dosyć młodą osobą i może jest niespotykane, żebym pracowała z seniorami, ale to jest, że tak powiem, też spełnienie tego, co, co robię w życiu jako terapeuta zajęciowy. Więc bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Do zobaczenia na dalszym szlaku pracy z seniorami. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
W ramach Kafe Aktywni w grudniu zorganizowaliśmy kawiarenkę świąteczną, gdzie jednym z punktów programu był warsztat lukrowania pierników, który cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Na kawiarence rozstrzygaliśmy konkurs na szopkę bożonarodzeniową. Oto relacja z przygotowań i przebiegu kawiarenki.
Jako potężnie działająca grupa chętnie udzielamy się społecznie. Od kilku lat pomagamy w przygotowaniach śniadań dla dzieci, które przychodzą na mszę świętą roratnią. Tak to wyglądało.
Powoli kończy się rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a z nim nasz tegoroczny projekt Akademii Aktywnego Seniora.
Kochani seniorzy, chciałabym Wam bardzo podziękować za ten rok pracy, za to, że jesteście, za to, że zawsze możemy na siebie liczyć i tworzyć tyle wspaniałych rzeczy, za tą więź, która nas łączy, tą rodzinną więź, którą zbudowaliśmy przez tyle lat. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.